Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj część druga. Omówimy sobie pojęcie inflacja w taki nieco ekspresowy sposób, ale przede wszystkim co robić w takiej sytuacji. Bo często jesteśmy straszeni różnymi, powiedziałbym, zjawiskami, ale pamiętajcie, zawsze mamy wybór, zawsze możemy podjąć swoje decyzje i działania. I w tym wypadku mamy podobną sytuację. Jeżeli już dotknie nas inflacja, która, już wiemy, służy temu, żeby pozbawić nas środków do życia, to cóż my wtedy robimy? Otóż po pierwsze zmieniamy swoje nawyki, przyzwyczajenia i po pierwsze zaczynamy, słuchajcie, od pożywienia. Jemy bardzo dużo, tak naprawdę 10 razy za dużo, niż nasz organizm potrzebuje, bo nasz organizm potrzebuje energii, ale nie energii na to, żeby strawić to, co wrzuciliśmy do środka, czyli w tę materię, tylko energii do życia. Więc warto zmienić swoje nawyki kulinarne, zobaczyć, co jest potrzebne. Przede wszystkim jemy powolutku i wierzcie mi, możemy sobie taką wziąć nawet bułeczkę i powolutku, powolutku z masełkiem jeść, jeść długo. Możemy dołożyć czosneczku, jakiegoś serka. I jemy to bardzo, bardzo długo, nie śpieszymy się przy posiłkach i zobaczycie, zjadamy 1/4 bułeczki i jesteśmy syci. To jest bardzo ważne, więc w ten sposób możemy, słuchajcie, bardzo dużo zaoszczędzić pieniędzy. Kwestia później komunikacji. Jak najmniej używamy samochodów, jak najwięcej nóg i rowerów i komunikacji miejskiej. To bardzo ułatwia, więc nie musimy przejeżdżać co roku 40 tysięcy kilometrów. Możemy rozsądnie, planując swoje wyjazdy, podróże, zaoszczędzić połowę z tego dystansu, a przy tych cenach paliwa to są naprawdę znaczące kwoty. I tak na każdym kroku. Ubrania. Robimy remanent w szafach. Te tkaniny, które są fajne, zostawiamy. Możemy je tam przerobić u krawcowych. Na szczęście jeszcze kilka żyje, więc <laughs> mogą nam pomóc. Więc na każdym kroku możemy to zrobić. Tak samo z zużyciem wody, gazu. W domach generalnie podnosimy za wysokie temperatury. Nie musimy żyć w tak wysokich. W tych pomieszczeniach, gdzie siedzimy, piszemy, pracujemy, w gabinecikach domowych <clears throat> najcieplej, a w pozostałej najchłodniej, bo nie potrzebujemy aż tyle energii. Więc słuchajcie, możemy bardzo dużo fajnych rzeczy zrobić i jeżeli tylko nad sobą panujemy, to się zadzieje. I to w każdym obszarze. Tak samo te słynne kawusie, oczywiście na tym dostanie gastronomia, bo powiem, no dobra, no nie idę, nie kupię tej kawy za 20 zł, po prostu nie muszę dzisiaj jej pić. No a propos kawy, rzeczywiście to jest taka moda od 30 lat nas opanowała. To jest importowana roślinka i trzeba o tym pamiętać. Zasada, jeśli chodzi o wyżywienie, jest taka: jedz to, co rośnie wokół ciebie. To jest bardzo ważne, a tym bardziej, że mam bardzo dużo fajnych rzeczy. Jeśli chodzi o owoce, to myślę, że w ogóle jesteśmy w luksusowym miejscu na ziemi, bo mamy wszystko od agrestu po różne śliwy, wiśnie, jabłka, a w nich co się znajduje? No, znajduje się strukturyzowana woda, ta najcenniejsza, ta najważniejsza. Więc zmieniając nawyki kulinarne, możemy bardzo, bardzo dużo osiągnąć i zostają nam te pieniążki w kieszeni. A jeśli chodzi o wydatkowanie pieniędzy, zacznij nosić gotówkę i wtedy kontrolujesz, bo płacąc kartą, to tak nie za bardzo patrzymy, no ile tam wyszło, dopiero widzimy gdzieś na koniec miesiąca. A tak to mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, więc o tym też warto pomyśleć. Także są możliwości, jedna z ważniejszych, no jeżeli gdzieś tam, nie wiem, mieszkacie w bloku, w apartamentowcu teraz to się mówi, no to na przykład na piętrze 3-4 osoby, 3 rodziny, 4 albo na przykład samotne osoby, no to warto się poznać i na przykład ugotować jeden garnek zupy na 4 rodziny, bo są, nie wiem, 4 panie, 4 lokatorki, czy to jakiś lokator i wspólnie sobie, słuchajcie, zapraszać się wzajemnie na posiłki, robić sobie takie fajne dyżury, umawiać się na wspólne <clears throat> gotowanie, jakieś pierogi, naleśniki, inne rzeczy. Możliwości ogromnie dużo. Teraz jest taki czas, byśmy wzięli pełną odpowiedzialność za swoje życie, bo innej nie ma, nie ma mniejszej, większej. Jest pełna odpowiedzialność za swoje działania i warto kreować już taki wspólnotowy model życia. Czyli uśmiechać się, witać się z tymi wszystkimi sąsiadami, których mamy wokół, bez względu na to, gdzie mieszkamy, okazać przyjazność, a liczą się nasze intencje. A nasze intencje, myślę, że są określone i najważniejsze. Otóż poprzez intencje wysyłamy tę dobrą, ciepłą energię i w ten sposób wzmacniamy i siebie, i wszystkich innych, a naszą intencją jest budowanie warunków, nazwijmy to dobrostanu. Ten termin po wielu, wielu latach wrócił, byśmy pamiętali o tym, żeby kreować życie poprzez tworzenie dobra. Także czynimy wszystko, żeby ten świat był bardziej przyjazny, przede wszystkim bardziej życzliwy, pełen przyjaznych ludzi, ale to się wszystko stanie tylko wtedy, kiedy to my sami możemy to zrobić. Bo proszę, pamiętajmy wszyscy razem. Otóż jeżeli my sami nie będziemy kreować własnego życia, to zrobi to ktoś inny za nas i dla nas. I wtedy to może niekoniecznie być sympatyczne. Więc powtórzę, kreujmy życie dla siebie, sami dla siebie, ale nie poprzez pryzmat egoizmu, tylko poprzez pryzmat wspólnotowego życia. <clears throat> Bo jeżeli my, mówię, nie wykreujemy, nie zbudujemy tego dobrego świata, to są siły, które mogą wykreować za nas i to nie będzie ciekawy do końca świat, a wiem o to, że jak już mówimy o inflacji, no to żyjemy w epoce globalizmu, gdzie rzeczywiście poprzez technologię cyfrową no mają dostęp do nas. Jeden człowiek w Bazylei ma dostęp do wszystkich kont na całym świecie, na przykład jest bank wszystkich banków i tak dalej. Sami widzicie, jedziemy z samochodem do ubezpieczyć, to dziewczyna zatrudniona w firmie ubezpieczeniowej, ona wie, czy mamy przegląd, czy nie mamy i tak na każdym kroku. To nie jest fajne, powiedziałbym, to jest nawet bardzo niefajne, bo ta inwigilacja nie jest nam na co dzień potrzebna, ale jest potrzebna tak zwanym samozwańczym władcom tego świata, ale my ich zostawmy, niech oni sobie idą swoją ścieżką, zamieszkają sobie gdzieś na jakiejś fajnej wyspie i nie zawracają nam głowę. Także <clears throat> kreujmy naszą rzeczywistość, nie bójmy się różnych zjawisk, które nas dotykają, bo zawsze możemy zbudować, wykreować ten dobry świat, ten przyjazny i to jest <laughs> robota dla każdej osoby, dla każdego z nas. Także tego bardzo serdecznie życzę. Pozdrawiam ogromnie ciepło w takim razie i niczego się nie bójmy. Pamiętajcie, wyrzucamy lęki, strachy. To nie jest nam potrzebne. Po prostu budując siebie poprzez własną siłę, odwagę, świat się otwiera. Zatem pokochajmy wszechświat, a wszechświat pokona nas. Pozdrawiam.